Od dawien dawna ludzie byli przekonani i są do dzisiaj, że lustra stanowią niezwykle tajemniczy element w każdym domu. Im większe, tym bardziej niepokojący mają wpływ na ludzi, którzy przez dłuższą chwilę stają przed nimi i zaczynają myśleć o odbiciu w lustrze jako drugim świecie, który dzieli nikła i krucha granica szkła. Wśród magów i współczesnych ezoteryków istnieje przekonanie, że lustro odpowiednio wykorzystane w pewnych warunkach może się stać portalem dla wychodzących z niego istot niekoniecznie przychylnych człowiekowi. Witam wszystkich widzów tajemitów. O lustrach już kilka razy wspominaliśmy w swoich filmach. Mówiliśmy o ich mocy przy wywoływaniu zjawisk duchowych nie z tego świata, jak też nieocenionego soczewkowania pewnych zjawisk paranormalnych. W dzisiejszym odcinku przybliżymy Wam wiedzę na temat luster, które były i są traktowane jako portale do innego, jakże odmiennego świata. Istnieje opinia, że gdy człowiek nie wiedział, jak zrobić szkło, żył znacznie bardziej szczęśliwszy. Nauczywszy się robić przezroczysty, kruchy materiał, ludzie zrobili pierwszy krok w kierunku tajemniczego świata, który istnieje w innym wymiarze i jest bardzo blisko, na wyciągnięcie ręki. Komunikacja z nim jest utrzymywana przez lustra, a sam świat nazywany jest Looking Glass. Zwykli śmiertelnicy nie mogą w ten świat wejść od tak sobie, ale tajemnicze istoty, jak głoszą starożytne pisma traktujące o magii, które żyją za szklaną powierzchnią, łatwo przenikają do rzeczywistości znanej nam wszystkim, czyli naszego świata. Dlatego możemy śmiało powiedzieć, że zgodnie ze starożytnymi zapisami tajemnice lustra istnieją i opierają się na mistycznej mocy zwierciadeł. W czasach starożytnych ludzie dużo poważniej traktowali szklane powierzchnie odzwierciedlające ich wygląd niż my dotychczas. Mężczyźni zazwyczaj starali się wcale nie patrzeć w lustro. Kobiety robiły to tylko wtedy, gdy było to pilnie potrzebne. Nikt nie siedział dłużej przed lustrem niż kilka minut, wpatrując się w swoje odbicie, ponieważ uważano taki stan za bardzo niebezpieczny dla człowieka. Dłuższa obecność osoby przed lustrem przyciągała tajemnicze, niematerialne stworzenia z drugiej strony lustra. Takie istoty siadały po drugiej stronie przezroczystej powierzchni i dokładnie skanowały, rzec by można, obraz osoby patrzącej w lustro. Kiedy osoba przestawała się podziwiać, długo czesać włosy lub robić przeciągający się makijaż i wychodziła z pokoju, stworzenie z innego wymiaru zazwyczaj pozostawało na swoim miejscu. Po wchłonięciu żywej energii z emanacji człowieka nie mogło już powrócić do swojego świata, gdyż nie pasowało do niego energetycznie.
Wyjście było tylko jedno – przejście do świata ludzi. Umiejętność skupiania energii pozwalała istocie na rozbicie szkła na drobne kawałki, a ono same przedostawało się do pomieszczenia, gdzie jeszcze przed chwilą stało lustro. Jak piszą zgodnie znawcy materii istot z luster, taka istota na skutek nasiąknięcia ludzką energią stawała się dokładną kopią osoby sprzed lustra. Dalszy bieg wydarzeń był przeważnie dramatyczny. Istota nie z tego świata odnajdywała prawdziwego człowieka sprzed lustra i najzwyczajniej w świecie bez żadnych skrupułów eliminowała go w swój właściwy, bezwzględny sposób i zastępowała go niczym sobowtór. Przyjaciele, krewni, znajomi początkowo niczego nie zauważali. W końcu wygląd obcej istoty był taki sam. Dopiero z czasem ludzie zaczęli zwracać uwagę na dziwne zmiany charakteru osoby, którą dobrze znali. W starożytnych czasach niejedna obca istota została odkryta na skutek znacznej zmiany charakteru. Tropiciele istot z luster doskonale wiedzieli, co było powodem zmian w psychice kiedyś normalnych ludzi. Istota, która przybrała obcy wygląd i została rozpoznana, była ścigana, łapana, więziona i tracona. Obecnie taki stan rzeczy jest nie do przyjęcia, ponieważ ramy prawne zmieniły się dramatycznie w ciągu ostatnich stuleci. Dlatego, jak twierdzą współcześni ezoterycy i znawcy tematu Looking Glass, obcy z lustra nadal żyją wśród ludzi. Jakby nic nigdy się nie wydarzyło. Kopie, które ludzie biorą za tych, którzy zostali usunięci przez istoty z drugiej strony lustra. Często spotyka się twierdzenie, że ktoś wydaje się podmieniony lub stał się zupełnie inny niż przedtem. W sieci sporo jest takich informacji, większość z nich to kaczki. Jednak są takie, które budzą jak najbardziej uzasadnioną czujność i obawę. Sprawę dzisiaj komplikuje fakt, jak twierdzą ezoterycy, że w ciągu ostatnich dwustu lat nieproszeni goście nauczyli się opuszczać lustra bez ich rozbijania. Przechodzą przez szybę i znajdują się w łazience, korytarzu lub innym miejscu, w którym wiszą lustra. Istoty te są bardzo agresywne, posiadają ogromną moc i starają się jak najszybciej niszczyć osobnika ze świata żywych ludzi, pod którego chcą się podszyć. Po śmierci tego ostatniego zajmują jego miejsce i czują się całkiem dobrze w nowym środowisku. Tajemnicze lustra i sam Looking Glass wywołują u ludzi ponure uczucia. Przede wszystkim przerażające jest to, że na zewnątrz nie można odróżnić przerażającej istoty od normalnej osoby, ale nieproszeni goście dają się szybko rozpoznać.
Dlatego jednoczą się i utrzymują regularną komunikację ze sobą. Jest całkiem możliwe, że liczba owych strasznych stworzeń żyjących na Ziemi mogła już osiągnąć kilkadziesiąt milionów. Brzmi to niesamowicie, jak scenariusz na dobry film science fiction, ale ludzie, którzy trudnią się tropieniem owych istot, są prawie pewni tej liczby. Ucząc się rozbijać szkło, ludzkość podpisała na siebie wyrok śmierci. Przez pewien czas, a dokładnie w czasach starożytnych, ludzie zdawali sobie sprawę o inwazji owych istot, niszcząc je bezlitośnie. Ale nauka posunęła się naprzód. Ludzie stali się bardziej oświeceni i kompetentni. W końcu doszli do wniosku, że nikt nie może pojawić się z luster, a ten, kto tak twierdzi, powinien odwiedzić psychiatrę. To kompletna bzdura i pierwotna ignorancja, mówią ezoterycy i łowcy obcych zza luster. I jest całkiem możliwe, że sami obcy podzielili ten punkt widzenia, tym samym całkowicie się chroniąc. Bo jak ścigać kogoś, kogo nie ma? Każde lustro jest wyjściem z równoległego świata. To jedna z głównych tajemnic Looking Glass. Powinno to być traktowane jako coś oczywistego, a nie odrzucane jako coś fantastycznego lub nierealnego. Przypomnijmy starożytny zwyczaj zasłaniania luster w domu, w którym jakaś bliska osoba odeszła w zaświaty. Dlaczego nasi dziadowie i babcie to robili? Otóż według wiedzy ludowej, a ta jest najcenniejsza i co rusz potwierdzana, zmarły, ale niepochowany człowiek gromadzi nadal w sobie energię. Jest jakby matrycą informacji, która zawiera myśli, uczucia zmarłego, jego charakter i nawyki. Stworzeniu z innego świata wcale nie jest trudno skopiować matrycę, wchłonąć wszystkie niezbędne informacje, w następstwie czego obcy z lustra pojawia się po pochówku na ziemi. Często wówczas jest traktowany jako upiór, wampir, zjawa lub widmo. W takim przypadku zadanie intruza jest znacznie uproszczone. Nie musi likwidować kopii, która już nie żyje, ale sam może natychmiast zacząć żyć jego życiem. Istnieje wiele dowodów na to, że ludzie widzieli w czasie rzeczywistym dawno zmarłych przyjaciół. Poznawali się na ulicach, lotniskach, dworcach kolejowych. Oczywiście osoba ta natychmiast odnosiła się do twierdzenia, że nigdy nie wiadomo, czy na świecie są podobni ludzie. Jeżeli pokrywają się chód, gesty, nawyki każdego człowieka, to o jakim błędzie możemy mówić? Większość rządów nie reaguje na takie incydenty. Tajemnice szukającego szkła to dla nich pusta fraza. Ale historia zna przypadki, gdy ludzie z innego świata zostali władcami wielu krajów. Rozpoznanie takich wilkołaków jest prawie niemożliwe. Nawiasem mówiąc, nie starzeją się, nie stają się młodsi i nie mają dzieci.
Okrutna i tajemnicza istota zawsze pozostaje w wieku, w którym posiadała pole energetyczne jako matrycę osoby sprzed lustra. Czy są śmiertelne? Po pewnym czasie nieproszeni goście znikają. Są wciągani przez lustra do swojego wymiaru. Dlaczego tak się dzieje i jak często się powtarza, jest nieznane i stanowi zagadkę. Czy można uchronić się przed strasznymi potworami? Jeśli spojrzy się w lustro nie dłużej niż dwadzieścia minut, istnieje duże prawdopodobieństwo, że mieszkaniec innego wymiaru nie będzie miał czasu na zebranie niezbędnej ilości informacji. Ale co z pokojami, w których lustra wiszą wszędzie? Ludzie są niezwykle nieostrożni i krótkowzroczni. Jest to nieodłącznie związane z ostatnimi wiekami. Wcześniej osoby były o wiele bardziej ostrożne i rozważne. Można żyć w pokoju tylko w tych miejscach, w których nie ma żadnych luster. Dlatego nie będzie tam związku ze światem równoległym. W takim przypadku tajemnice lustra i ich mistyczne moce nie mają się gdzie zamanifestować. Ale gdy tylko pojawi się niewielki fragment lustra, natychmiast pojawia się niewidzialny portal i stałe połączenie z tajemniczym wymiarem. Aby całkowicie się chronić, ludzkość powinna porzucić lustra. Nic nie powinno odzwierciedlać wyglądu ludzi, ale współczesny świat nie jest do tego zdolny. Od dawna został przekształcony w podwórko dla obcych istot, ponieważ lustra są wszędzie. Wystarczy się rozejrzeć. Dlatego przyszłość jest smutna, a tajemnice lustra wkrótce zmienią się w miecz wiszący nad całą ludzkością. Jest możliwe, że w pewnym momencie miliony istot z innego wymiaru zaleją ziemię. Będą dokładnie jak żywi ludzie, którzy dawno umarli. Ktoś wtedy pomyśli, że to koniec świata, a umarli powstali z grobów. Tak, to będzie koniec świata, gdy ludzka cywilizacja zniknie, a tego, co ją zastąpi, nigdy nie zobaczymy. Tak głoszą mistrzowie nauk tajemnych, którzy od lat śledzą sprawę Looking Galss. Zważając jednak na mądrość naszych przodków, należy poważnie się zastanowić nad możliwością funkcjonowania gdzieś blisko nas świata, być może równoległego, ale czy dla nas bezpiecznego.